Antczak i Pawlenka o Zabrzu.
Stało się, redaktorze, stało się. W Zabrzu będzie referendum za odwołaniem prezydent i radnych. Komisarz wyborczy potwierdził, że zebrano wymaganą liczbę podpisów, a teraz trzeba czekać na ogłoszenie konkretnego terminu.
Referendum najprawdopodobniej odbędzie się w maju. Czekamy zatem na konkrety, jednak nie o samym referendum będzie ten podcast, tylko o tym, co przy tej okazji dzieje się w naszym mieście. A dzieje się naprawdę wiele i można z pełnym przekonaniem stwierdzić, że na naszym lokalnym podwórku powiatowa władza serwuje nam całkiem niezły Matrix.
A to prawda, od zeszłego roku władza powtarzała, że pieniędzy nie ma i raczej długo nie będzie, sytuacja finansowa jest tragiczna, a wszystko to wina poprzedników. Już zastanawialiśmy się głośno w niejednym z podcastów, czy taką narrację powiatowa władza będzie utrzymywać do końca swej kadencji i jak to się dla nich skończy. A tu bum! Nagle obudziliśmy się w nowym, zupełnie innym Zabrzu. Coś jakbyśmy zasnęli w Berlinie Wschodnim, a obudzili się w Zachodnim.
Tak, w nowoczesnym, bogatym i z niesamowitym potencjałem biznesowym mieście okazuje się, że Zabrze to już nie jakieś tam upadające peryferie, które ogłoszą niebawem bankructwo, tylko czołówka najlepszych samorządów w Polsce. Pierwsza dziesiątka rankingu powiatów i miast na prawach powiatu 2024 roku, przygotowanego przez Związek Powiatów Polskich. To ogromne wyróżnienie i dowód na dynamiczny rozwój oraz skuteczne zarządzanie naszym miastem. Można przeczytać na oficjalnym profilu naszego miasta w mediach społecznościowych.
Oj, redaktorze Królu Złoty, takie cuda ogłaszają, że ludzie są zdezorientowani. Powinno się do tego zaśpiewać kawałek Kukiza. My już są Amerykany, my są pany, mamy glany i tak dalej. Rocka, reggae gramy i wiadomo, o co chodzi. Pytanie, czy mieszkańcy Zabrza, którzy przez prawie rok słyszeli, jak fatalna jest sytuacja w mieście, teraz coś takiego kupią? Moim zdaniem nie. I taka narracja, że Zabrze nagle jest krainą mlekiem i miodem płynącą, jest po roku narzekania po prostu kpiną i brakiem szacunku dla mieszkańców.
Wiadomo, że w Zabrzu będzie referendum i celem takiej narracji najwidoczniej ma być ocieplenie wizerunku rządzących, ale chyba już trochę na to za późno.
Redaktorze Królu Złoty, za późno nigdy nie jest. Po prostu trochę kulawą narrację doradzili prezydent Rupniewskiej, zwanej w kuluarach hrabiną jej dworscy doradcy. Tak ze skrajności w skrajność popadać nie wypada. To jak już chcieli chwalić potencjał i potęgę Zabrza, to przynajmniej mogliby nie rezygnować z obwiniania poprzedników. Czyli Zabrze w czołówce polskich samorządów i to jest wszystko wina Mańki Szulik i jej świty. Bo przypomnijmy, że nowa władza zaczęła rządzić mniej więcej w połowie roku, a ranking obejmuje cały 2024 rok. A jak wiadomo, wszystkie inwestycje, które były przecież jednym z kryteriów oceny w rankingu, To raczej nie zasługa nowej władzy.
I widzi pan, teraz jakoś mniej się słyszy, że pieniędzy nie ma i nie będzie, ale żeby nie było, że wszystko jest zasługą poprzedników, to hrabina powinna teraz nadać ton swoim dokonaniom. Na przykład mówiąc, że pięcioletni plan na stworzenie nowego Zabrza udało się zrealizować w ciągu niespełna roku. I w ogóle Niemcy to już nam wszystkiego zazdroszczą, a samo Zabrze za kilka miesięcy będzie już drugą Japonią, jak obiecywał kiedyś przemianę Polski prezydent Lech Wałęsa.
Królu, złoty redaktorze, ja myślę nawet, że nie Japonią, ani nie Koreą, tylko Koreją, nawiązując do stylu świętej pamięci Janusza Rewińskiego. Zabrze drugą Koreją i już.
Pytanie tylko, czy Koreją Południową, czy Północną, bo to zasadnicza różnica, ale to już pozostawmy ocenie naszych słuchaczy.
Ament.